Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Kogo tutaj widzę, kogo goszczę? Poproszę tutaj o to, żeby polubić. Chciałabym zobaczyć, <laughs> kto jest. Włączę sobie komentarze. I zaczynamy. Na razie jeszcze nie widzę, kto jest. Poczekam, aż tego live'a Facebook Wam pokaże. Więc słuchajcie, kochani, zachęcam w dzisiejszym live'ie, zachęcam do tego, żebyście się podzielili tym live'em ze znajomymi, w szczególności fryzjerami albo osobami, które zajmują się koloryzacją, bo przecież teraz dzień dobry, witaj Iza, bardzo mi miło Ciebie tutaj widzieć. Iza, moja kochana. Kogo jeszcze witam, kogo goszczę? Słuchajcie, siwizną się dzisiaj zajmiemy. O, jest Agnieszka, więc zbiera się grupa. Poczekam jeszcze chwilę. Bo ciekawy temat, uważam. <clears throat> Siwe włosy. Wiele trendów. Dziękuję, dziękuję Iza, dziękuję za udostępnienie. Bardzo się cieszę, że daję tutaj Wam taką pigułkę wiedzy. Live'y, z tego co wiem, moje pomagają. Cześć Agnieszka, witaj serdecznie, witam Cię serdecznie. Pomagają w zrozumieniu tej całej chemii fryzjerskiej, której dzisiaj jest dużo. No i teraz słuchajcie, trendy idą w tym kierunku, żeby pokazywać te siwe włosy, tak? Żeby się ich nie bać, nie wstydzić, tak? I to jest okej, bo to nie o to chodzi, żebyśmy my <clears throat> się wstydzili tych siwych włosów czy coś takiego. Ale wiecie, o co chodzi? Skoro jesteśmy z branży fryzjerskiej, to nie wszystkie klientki pogodzą się z tymi siwymi włosami i musimy mieć na to też rozwiązania, tak? A żeby mieć te rozwiązania, Haniu, te siwe włosy to zmora, przez to spać nie mogę, <laughs> pisze Iza. No Iza, ale ty akurat wiesz, jak dobrze pamiętam, nie masz wcale aż tak dużo siwych włosów, moja kochana, więc spokojnie, spokojnie. <clears throat> Więc niektóre klientki, tak jak Iza, dla niektórych siwe włosy są zmorą i nie mogą spać, a dla niektórych są obojętne, a jeszcze dla niektórych są jakimś tam atutem. Więc słuchajcie, ja się zgadzam ze wszystkimi trendami, bo wszystko zależy od tego, jak się czujemy, tak? Jeżeli dana klientka czuje się dobrze w siwiźnie, w szczególności, słuchajcie, starsze panie, już takie bardzo krótko przed setką, jak mają swoje siwe włosy, to niektóre chcą mieć i bardzo ładnie wyglądają. Chodzi o siwe klientki, chociaż moje też błyszczą. No, a siwe włosy przez klientki. No to teraz, Iza, dostaniesz rozwiązanie. Widzę Martę, widzę Izę. Cześć Marta, witam się z wami wszystkimi. Chodźcie, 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 chodźcie. Dzisiaj ważny temat. Patrycja, witam Patrycję Dąbrowską. Kto jeszcze do nas dojdzie? <clears throat> Siwe włosy, słuchajcie, wystarczy je zrozumieć, wystarczy najpierw zrozumieć parę rzeczy, poukładać to sobie i koloryzacje będą wychodzić Wam od tak. Najpierw dla tych osób, które mnie nie znają, bo być może takie jeszcze są, no w końcu nie jestem znana ponoć, więc <laughs> słuchajcie, przedstawię się. Ja mam na imię Hania, jestem trenerem i założycielem Akademii Master Class Hairdresser. Robimy, szkolimy w Manchesterze, w Bournemouth, w Londynie. Jesteśmy też również akademią, która może pojechać do Ciebie do salonu i zrobić Ci szkolenie dla całego Twojego staffu. Co jeszcze? No, uczyłam się w najbardziej popularnych akademiach na świecie. Jak już się zawsze powtarzam, dużo informacji na mój temat znajdziecie w bio. Pracowałam przy sesjach zdjęciowych, pracowałam do różnych magazynów i tak dalej. Więc nie o tym tu chciałam mówić, bo to nie jest o mnie live. To jest live dzisiaj o królu, król dzisiejszego live'a, siwy włos. Więc słuchajcie, czy jesteście gotowi już na to, żeby rozpocząć tą prelekcję? Ja nie będę chciała, żeby to trwało długo, bo długie takie lekcje są ciężkie. Temat jest dosyć taki mocny, więc trzeba go szybko zgłębić, przyswoić i wrzucić do pracy. Jest to piguła wiedzy merytorycznej, to znaczy takiej, że już od razu dzisiaj, jak przyjdzie twoja pierwsza klientka, to możesz sobie zastosować tą wiedzę, a jeśli zastosujesz, to napisz mi w komentarzu. Napiszcie mi też w komentarzu, jakie macie trudności z siwymi włosami, co najbardziej w tych siwych włosach jest dla Was trudne do przykrycia, czy do zaakceptowania, jak to u Was jest w tej pracy. Ja natomiast już przechodzę do tematu głównego, do naszego króla dzisiejszego, siwy włos. Więc żeby w ogóle rozpocząć analizę i koloryzację siwych włosów, musimy sobie przypomnieć, czym jest siwy włos. Więc ja tak na szybko, osoby, które się u mnie uczyły, to już to wakowały setki razy, <laughs> czym jest siwy włos, ale przypomnę go to Wam jeszcze na szybciutko. Wiem, że wiecie, ale warto czasem sobie zobrazować, przypomnieć. Być może gdzieś jakaś furtka się otworzy i powiesz, a, to ja już nie mam problemu z siwymi włosami.
Więc tak, na kolor naszych włosów naturalnych składają się pigmenty. Niebieski, czerwony i żółty. I jak wiecie wszyscy, te niebieskie pigmenty jest ich dużo, ale jest ich najmniej. Potem są czerwone. Czerwone pigmenty jest ich więcej niż niebieskich, ale są w strukturze drobniejsze. Natomiast najwięcej jest żółtych. Najwięcej pigmentów jest żółtych. I one potem jak się na siebie nakładają, w stosunku tego mieszania się tych pigmentów, możemy uzyskać różne odcienie brązu oraz beże. Czyli jak to dobrze zrozumiecie, to na karcie koloru, jak macie te kolory pierwsze, czyli te kolory naturalne, od poziomu lecąc od dołu, od poziomu 1 do góry do 10, to są kolory, które możemy spotkać w naturze, tak? I na te kolory składają właśnie się mniej więcej te trzy pigmenty. Pigmenty są produkowane przez melanocyty. Melanocyty to takie malutkie fabryczki pigmentów, można powiedzieć, które <clears throat> umiejscowione są w korzeniu naszego włosa. No i jak to zrozumiemy, to wiemy, że jeżeli mamy różne nasycenie tych pigmentów we włosie, to włos mamy albo jaśniejszy, albo ciemniejszy, ale zawsze ta składowa jest jedna. Natomiast włos siwy z jakichś powodów ma zaburzoną pracę w tych fabryczkach, w tych melanocytach i to mogą być różne powody, tak? I nad tymi powodami teraz się nie będę skupiać, bo to jest temat z trychologii, a o trychologii powiem Wam trochę później, więc zostańcie do końca. Włos siwy po prostu nie ma tych pigmentów, tak? Nie ma tych pigmentów i jest przezroczysty, więc musimy sobie tu wyobrazić taką szklankę z takiego szkła przezroczystego. Włos jest przezroczysty. Jest przezroczysty, nie ma w nim pigmentów. Ale co jest? Otóż okazuje się, że w miejscach, gdzie wcześniej były pigmenty, w tej chwili znajdują się pęcherzyki powietrza. I tu jest teraz już pod górę, więc mamy włos przezroczysty, mamy tam pęcherzyki powietrza i jak wiecie, powietrze może nam bardzo utrudniać włożenie tych pigmentów do środka, tak? Więc tu już wiemy, co to jest włos siwy. Zobaczę, co piszecie. Edyta dołączyła. Edytka Wilk, za niedługo widzimy się na treningu mistrzów, moja droga. Ale widzimy się również z Agnieszką Bednarczyk na treningu mistrzów. Będziemy tu sobie robić i jeszcze z innymi osobami. Słuchajcie, Więc jak uzyskać wybrany kolor na włosach siwych? Przede wszystkim takie moje zalecenie, tutaj już wiele osób to potwierdza i trenerów, najlepiej wybrać farbę z amoniakiem, więc wybierajcie farbę do koloryzacji włosów siwych, w której jest amoniak. Bardzo często są farby bezamoniakalne i jest tam taka substancja, która się nazywa MEA w skrócie. Nazwa jest długa, więc MEA, oznacznik MEA. Więc MEA jest świetną farbą, jest świetną substancją zasadową, ale ona nie ma takiego działania, żeby nam po prostu pokryć pięknie siwe włosy. Więc wybierajcie farby, które mają w sobie amoniak. Zawsze na pudełkach jest to zaznaczone. Poza tym przy rozrabianiu farby, jeśli jest amoniak, wyczujesz go po prostu nosem, tak? Więc nie trzeba tu większej filozofii. I teraz, jeśli już mamy producenta farb, ja się nigdy nie skupiam na żadnym producencie farb. Dla mnie wszystkie farby są dobre, ale trzeba wziąć pod uwagę, że niektóre farby są produkowane dla włosów delikatniejszych, drugie dla mocniejszych, więc tutaj jakby wybór należy do Ciebie, musisz zobaczyć, jakiego masz klienta, z jakimi włosami. Wybierz farbę z amoniakiem, uzupełnij brakujące pigmenty. I teraz chodzi o to, że jeżeli włos jest siwy, to jest włos przezroczysty, tak? Nie ma pigmentów. Więc pomyślmy sobie, których pigmentów jest najwięcej. Więc zawsze, ale to zawsze będzie nam brakowało pigmentu żółtego, tak? Zawsze będzie nam brakowało pigmentu żółtego. Będzie nam również brakowało tych wszystkich pigmentów, ale z drugiej strony często jest tak, że jeżeli dodamy, i tu ktoś powie, wystarczy dodać natury. I dobrze wiecie, że nie zawsze, ponieważ kolor jest rozpuszczony, prawda? I nie zawsze ta natura nam dobrze przykryje. Więc jeżeli chodzi o włosy siwe, w każdym przypadku, i tutaj mówię o koloryzacji do 70% włosów siwych, brakuje nam żółtego pigmentu, jak również często brakuje nam i pomarańczowego, i czerwonego, ale musimy najpierw zwizualizować sobie, na którym poziomie będziemy pracować. I zaraz do tego dojdziemy. Jeśli włosy siwe są powyżej 70% całości, należy wykonać zabieg uzupełniania pigmentów poprzez prepigmentację. Ja tu o prepigmentacji dzisiaj nie powiem, dlatego że jakby zrobię osobnego live'a na temat prepigmentacji, bo to jest dodatkowa czynność, dodatkowy zabieg, który się robi w procesie koloryzacji włosów siwych powyżej 70, 80, 90 i 100%, około 100% siwizny.
I teraz tak, przeanalizuj, jakich pigmentów będzie brakować w danym przypadku. Więc teraz najpierw sobie ustalasz, jaki chcesz uzyskać poziom jasności, tak? Więc wyobraźmy sobie, że mamy te siwe włosy i klientka przychodzi i tu taki przykład rozpisałam. Na przykład przychodzi klientka, która ma 50% siwizny i <clears throat> jej druga połowa <laughs> włosów to jest poziom jasności szósty, czyli naturę ma na szóstym poziomie jasności, natomiast życzeniem klientki będzie 7,12. To jest taki kolor, który ma poziom siódmy, natomiast kolorem, takim kierunkiem koloru będzie chłodny aż, czyli taki zimny kolor, natomiast dwójeczka jest zawsze fioletem, więc to jest siódmy poziom bardzo naturalnego aszu. I teraz jak to zrobić? Z tym kolorem najczęściej przy problemie 50% siwizny jest największy problem, tak? W celu uzyskania tego koloru. Więc pomyślmy sobie. Siódmy poziom jasności, więc jak lecimy od tej górnej części, to wiemy o tym, że najwięcej żółtych pigmentów będzie na poziomie dziewiątym, będzie na poziomie ósmym, na poziomie ósmym będzie dużo żółtego, ale też może być tam odrobina pomarańczowego. Natomiast poziom siódmy to będziemy mieli bardzo dużo żółtych pigmentów, delikatnie pomarańczowe, chodzi o pigmenty, które robią nam poziom, tak? No i jaką mieszankę bym zastosowała, tak? Więc ja bym <clears throat> przede wszystkim połowę z tej mieszanki stworzyła z takich kolorów jak 7,3, czyli kolor ze złotem, 7,4, czyli kolor, który ma miedź w sobie. I teraz nie wystarczy dać 7,34, bo ktoś powie, ok, ale po co mieszasz 7,3 z 7,4, jak można było dać 7,34? Otóż nie, dlatego że ważne jest, żeby po przecinku kierunek koloru był tą cyferką, która jest pożądana, która daje nam składową tych pigmentów. Więc 7,3, potem 7,4, potem 7,0, wszystko w stosunku 1 do 1. Czyli na przykład 10 gram 7,3, 10 gram 7,4, 10 gram 7,0, do tego 7,2 15 gram, do tego 7,12 15 gram. To wszystko mieszam razem ze sobą, najpierw w suchej postaci, natomiast do tego wszystkiego dodaję wodę 6% i nakładam na włosy. Czas działania. I tu jest bardzo ważny czas działania. I teraz tak, Najkrótszy, zawsze się fryzjerzy kłócą, ile to trzeba trzymać farbę, więc najkrócej trzeba trzymać farbę na 6% peroksydzie, kochani, 45 minut. Nie krócej, ale w przypadku siwych włosów, gdzie mamy pęcherzyki powietrza, ja zalecam o przedłużenie czasu działania o 10 minut. Więc jeżeli 45 minut, dodajemy 10 minut, mamy 50, 55. Nic się z włosami nie stanie, kolor wyjdzie piękny, jednolity, taki jak powinien wyjść. Nie zaburzy to tutaj tego poziomu szóstego, ponieważ poziom szósty przez wodę 6% będzie bardzo ładnie podniesiony. Nie bójcie się koloru 7,3 i 7,4, że dodajecie po 15 gram. Dlaczego? Dlatego, że później dodajemy kolor 7,2, gdzie jest fiolet, który nam ładnie zniweluje żółty. I dodajemy 7,1,2, czyli jedynka, gdzie są pigmenty niebieskie, zniweluje nam kolor pomarańczowy i to wszystko ładnie da nam tą teksturę, da nam ten kolor, który chcemy uzyskać. Mam nadzieję, czy macie pytania, co wy tu piszecie? <clears throat> Jeśli macie pytania, to piszcie. Jestem tutaj teraz dzisiaj dla Was, żeby Wam rozwiązać ten problem z siwizną. I teraz słuchajcie, to jest jeden przykład, tak? Ale teraz powiedzmy, że chcemy mieć kolejny przykład, który jest nierozpisany. Karolina Huba, witaj Karolinka, witam Cię serdecznie. Dawno Cię tutaj nie widziałam, chociaż nie, widziałam Cię niedawno. Słuchajcie, może kolejny przykład, więc 50% siwizny, szósty poziom jasności znowu i powiedzmy, że chcemy mieć kolor 8, 4, 4. Więc tutaj na ósmym poziomie na pewno będzie brakowało nam pigmentu żółtego, więc przede wszystkim 8,3 bym dała. Nie dawałabym już natury, bo rudy 8,4,4 jest czystą rudością, więc 8,3 w stosunku do 8,4,4, 1 do 1, woda oczywiście. Cześć Basiu, witaj, witaj kochana. A ja słyszałam, Barbara, że my to się na treningu mistrzów będziemy widzieć. No proszę. Takie plotki tutaj chodzą, więc będzie mi bardzo miło Cię powitać. Więc słuchajcie, 8,3 plus 8,4,4 plus woda 6%, ale żeby ten kolor był jeszcze bardziej atrakcyjny, to są pigmenty w kropelkach i dodałabym jedną kroplę żółtego i jedną kroplę pomarańczowego. Piękny kolor, woda oczywiście 6%, <clears throat> czas działania 55 minut.
To wszystko na dzisiaj. Minęło pół godziny, prawie minęło pół godziny. Napiszcie, jak tam, jak to z wami rezonuje, jak tutaj, czy chcecie jakiś jeszcze inny przykład. Może dajcie jakiś przykład w waszej koloryzacji, to rozpracujemy. Może teraz dam przykład, na przykład włosy na poziomie, no najbardziej Polki zazwyczaj mają włosy szósty, siódmy poziom jasności. Więc tutaj może włosy na poziomie siódmym, 50% siwizny, kolor żądany, no niech będzie jakiś brąz, tak? 5, o, Izabela Gałecka, 90% siwizny. Więc słuchaj, Iza, 90% siwizny, tutaj już trzeba mieć prepigmentację. O tym dzisiaj nie mówię. Ale skoro wszystko super wyjaśnione, ale skoro tutaj już podjęłaś <laughs> tą próbę uzyskania tej informacji, to powiem tak. Jeżeli jest 90% siwizny, w momencie, kiedy chcemy dać, kiedy chcemy uzyskać kolor 7-12, powiedzmy, to jest taki kolor, którym się dosyć wszystkim podoba, on jest dobry na nałożenie jako bazę pod sombre, ombre, te wszystkie teraz koloryzacje z pasmami. Więc tak, 90% siwizny, ok, więc prosta sprawa, podwójne farbowanie. Iza, 6% woda utleniona, ósmy poziom jasności, bierzesz 8,3, nakładasz na włosy, po 25 minutach rozrabiasz 7,12 z wodą 6% i nakładasz na włosy, wszystko razem trzymasz, nie spłukując farby, wszystko razem trzymasz, 55 minut, spłukujesz, masz piękny kolor, ale to trzeba przetestować. Szkoda, że nie mogłam być szybciej, właśnie wracam z pracy, ja sama mam problem z pokryciem moich włosów. No i Basia, trafiłaś bardzo dobrze, żeby tutaj sobie, żeby sobie tutaj to odświeżyć. Więc słuchajcie, to wszystko trzeba przetestować. Izabela, jest jeszcze inny na przykład wariant, jeżeli byśmy chcieli uzyskać 7-12, to wtedy moglibyśmy położyć najpierw suchą farbę 7-3 i na to kolejną farbę, ale myślę, że takiego live'a zrobię o prepigmentacji następnym razem. Co jest warto wiedzieć i uświadomić sobie, że włos jest przezroczysty, że farby, które są produkowane, one są produkowane na dany poziom jasności, dlatego te włosy siwe są niepokryte. Warto wybierać farby do koloryzacji włosów siwych, które mają w sobie substancję taką jak amoniak. Amoniak ma tą siłę pokrycia wrzucenia tych pigmentów tam, gdzie one muszą być. Dlaczego amoniak? Dlatego, że amoniak jest gazem. Popatrzcie, w miejscu, gdzie wcześniej były pigmenty, jest powietrze, więc amoniak jest gazem, tak? I on dobrze zadziała nam z tym powietrzem. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, uzupełnij brakujące pigmenty, czyli zawsze musimy patrzeć, których pigmentów na danym poziomie jasności nam brakuje. Czyli wyobraź sobie włos na poziomie 7 i wiemy, że na włos na poziomie 7 na pewno składają się te pigmenty, na pewno będzie dużo żółtego, na pewno będzie pomarańczowy, który wynika w wyniku łączenia czerwonego i odrobinę czerwonego i niebieskiego. Więc słuchajcie, to jest bardzo, bardzo ważne i zawsze, jeżeli pracujemy na farbach poziom 8, 7, to brakuje przede wszystkim tego pigmentu żółtego. Jeżeli chodzi o poziomy niższe, szósty, piąty, czwarty, tu już brakuje nam i czerwonego, tu już brakuje nam pomarańczowego i żółtego, więc te pigmenty trzeba zawsze w jakiś sposób uzupełnić. Jeżeli chodzi o mieszankę, mieszanką możemy się posługiwać taką jedną, żeby wrzucić kilka farb do miski i położyć farbę w przypadku, kiedy włosów jest nie więcej niż 70% siwych, tak, na głowie. Natomiast powyżej 70% my już musimy zastosować odpowiednie zabiegi i tu może być, jeżeli włosy są jasne, no to jest świetny treatment postpigmentacji, jeżeli włosy są jeżeli chcemy, żeby włosy były ciemniejsze, wtedy prepigmentacja, jest kilka rodzajów prepigmentacji. Pamiętajcie, żeby dobrze zadziałać, tak reasumując, farba z amoniakiem, uzupełnić pigmenty, czas działania. Czas działania jest bardzo ważny. Tego nigdy nie skracamy. Super wartości, Haniu, dziękuję, pomocne w pracy. Dziękuję również Wam, że byliście. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Napiszcie, jak Wam się podobało. Aha, więc trening mistrzów między 26 a 29 maja, Bournemouth. Praktycznie już jest grupa na trening mistrzów. Jeżeli chodzi o kolejne treningi mistrzów, planujemy na wrzesień, planujemy również na lipiec, planujemy też inne szkolenia z koloryzacji ponad zaawansowanej, bo trening mistrzów to jest koloryzacja zaawansowana, natomiast ponad zaawansowanej, czyli takiej jeszcze jakby podwójny mistrz. Będą takie szkolenia już wkrótce, będą to tematyczne, będzie to skupienie laserowe, na przykład skupimy się tylko i wyłącznie na siwych włosach albo skupimy się tylko i wyłącznie na pozyskiwaniu ładnych blondów. Słuchajcie, O, jak Wam zazdroszczę tego treningu, było super. Iza, zawsze warto, że tak powiem, powtórzyć, ponieważ trening mistrzów u mnie nigdy nie jest ten sam. Zmieniamy program, więc za każdym razem trening mistrzów wygląda inaczej. Za każdym razem z treningu mistrzów pewne rzeczy są wyrzucane i odświeżane i jest nowy materiał, więc ten trening mistrzów też żyje, nie jest to tylko jeden program. Słuchajcie, szkolenie, a więc szkolenie, kochani, z upięć, z czesań, już w Londynie, teraz w weekend majowy, jeżeli ktoś by jeszcze chciał się nauczyć projektować fryzury ślubne, okolicznościowe, bo przecież to teraz będzie ten czas tych ślubów, to zachęcam do kontaktu. Co jeszcze? Jeśli ktoś chce rozpocząć karierę, to świetny kurs fundamentów strzyżeń i koloryzacji, zachęcam. Jest to też dobry kurs dla odświeżenia. Jeżeli ktoś na przykład długo nie pracował albo gdzieś tam ma jakąś wiedzę nabytą, to do poukładania, do odświeżenia tej wiedzy świetny kurs dla Was. No i co? Piszcie do nas, dzwońcie. Aha, i dzisiaj godzina 19 live z Mirelą Łasak odnośnie Beauty Campu, który już będzie w lipcu, na którym ja będę miała również swoje szkolenie akredytowane z trychologii i dzisiaj o 19 będę mówić o trychologii. Będziemy po prostu troszeczkę wdrażać wiedzę w trychologię. Więc zapraszam jeszcze raz dzisiaj, drugi raz już będę <laughs> tutaj albo i trzeci, na godzinę 19 też będzie ciekawy live, zarezerwujcie sobie pół godzinki, maksymalnie 40 minut, porozmawiamy sobie o trychologii włosa. Co to jest, co to za nauka, co to za dziedzina i czy warto się uczyć, czy warto Wam, fryzjerom, w ogóle uczyć się tego. Do zobaczenia o 19:00. Pozdrawiam Was, życzę miłego dnia. Jeszcze jeden komunikat będę miała dopiero na live'ie u Mireli, dlatego żeby nie mieszać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa, miłego dnia.